Witam Was w trzecim odcinku kariery Podbeskidziem Bielsko-Biała. Jak już mogliście zauważyć, jesteśmy w Betclic pierwszej lidze po ostatnim sezonie, gdzie udało nam się awansować z pierwszego miejsca. Nasz budżet transferowy na nowy sezon wynosi 630 tysięcy, nie jest najgorzej. A nasz zespół wygląda następująco. Na pewno przydałoby się wzmocnić prawą pomoc i napad. Tak naprawdę. Bierzmy sobie Mielskiego, Bednarskiego mamy tutaj tak naprawdę. Tu mamy... W sumie to nie wygląda to najgorzej. Przejdźmy sobie teraz do skautów. Przydzielimy sobie skauta. Do Polski wyślemy go. Przejdziemy sobie teraz do przedłużenia kontraktów w zespole. Teraz tak, nie będę tym was zanudzał, więc widzimy się, jak przedłużę wszystkie kontrakty. Kontrakty już przedłużone, więc przechodzimy do pierwszego spotkania ligowego, bo tak naprawdę więcej to my tutaj nie zdziałamy z takimi pieniędzmi. No jesteśmy. 1 sierpnia. Nasz budżet nie wygląda za dobrze. Jeśli chodzi o raport, to mamy jednego zawodnika, którego no, nie podpiszemy nawet. No i co, przejdziemy sobie do pierwszego spotkania w lidze. Gramy u siebie z ŁKS-em Łódź. Szybka symulacja i to spotkanie przegrywamy niestety. Zaczynamy sezon od porażki 2-1 u siebie z ŁKS-em Łódź. I teraz pora na drugie spotkanie ligowe na wyjeździe ze Stalą Rzeszów. Przydałoby nam by się wygrać to spotkanie. Symulujemy je i to spotkanie remisujemy 1-1. Nie najgorszy wynik, ale też nie najlepszy. No i teraz pora na spotkanie z Arką Gdynia. Gramy u siebie i to spotkanie remisujemy 2-2. No i cóż, przejdziemy sobie do spotkania pucharowego z Lechem Gdańsk. Przesymulujemy te kilka spotkań, więc widzimy się na pucharze. W międzyczasie gramy u siebie z Ruchem Chorzów i to spotkanie przegrywamy niestety 2-1. Jeśli chodzi o tabelę Betclic pierwszej ligi, to jesteśmy na razie po 7 kolejkach na dopiero 15 miejscu, więc to nie wygląda to najlepiej, a prowadzi Motor Lublin.
Przejdźmy sobie do spotkania pucharowego. Gramy u siebie z Lechią Gdańsk. Fajnie by było wygrać to spotkanie. I wygrywamy 2-1, więc gramy dalej w Pucharze Polski. Bardzo dobry wynik, przynajmniej tutaj nam coś wyszło. Następne spotkanie gramy u siebie z Kotwicą Kołobrzeg, je sobie też zobaczymy. Szybka symulacja i to spotkanie remisujemy 2-2. Przejdziemy sobie do kolejnego spotkania pucharowego, które zagramy z Lechią Zielona Góra. No i jesteśmy, 28 października, gramy na wyjeździe z Lechią Zielona Góra w Pucharze Polski. Tutaj przydałoby się znowu wygrać, żeby przynajmniej powalczyć w Pucharze Polski o dobry wynik. Przejdziemy sobie do symulacji i wygrywamy 4-2. Gramy w 1/8 Pucharu Polski. Bramki strzelał dla nas Tomczyk, Tomczyk, Ronberg i Ronberg. Bardzo dobry wynik. Gramy dalej w Pucharze Polski. A jeśli chodzi o tabelę pierwszej ligi, no to jesteśmy na miejscu 14, więc trochę się poprawiliśmy. 11 punktów, 2 wygrane, 5 remisów i 4 porażki. Liderem jest Motor Lublin. Sprawdźmy sobie jeszcze statystyki. I jeśli chodzi o najwięcej spotkań rozegrał Kornel Forenc, Kornel Osyra, Marcin Biernat, Maksymilian Sitek oraz Michał Bednarski. Najlepszym strzelcem jest Michał Bednarski. Jeśli chodzi o asysty, to tutaj również Michał Bednarski jest najlepszy. Czystych kont zachował Konrad Forenc jedno. No i co, tak naprawdę teraz już więcej nic nie zrobimy. Widzimy się 1 grudnia. No jesteśmy 1 grudnia. Dzień przed wyjazdem z Pogonią Szczecin w Pucharze Polski. I to spotkanie bym sobie zobaczył. To spotkanie sobie obejrzymy. No i witam was. 1/8 Pucharu Polski. Gramy na wyjeździe z Pogonią Szczecin. Jeśli chodzi o Betclic pierwszą ligę, to dalej nie jest najlepiej. Mamy bodajże 14 albo 15 miejsce, więc w tym sezonie fajnie będzie się utrzymać i nie spaść. Teraz szansa dla Pogoni Szczecin, ale obroniliśmy się na spokojnie. W międzyczasie zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, abyś był na bieżąco i mógł oglądać wszystkie odcinki z tej serii. I teraz szansa dla Pogoni Szczecin i broni bramkarz, broni Forenc. Wspaniała interwencja naszego bramkarza. Utrzymuje nas jeszcze w grze. Rzut rożny dla Pogoni Szczecin. Grosicki będzie wrzucał. Wrzutka, uderzenie, ale nie sprawia to większego zagrożenia.
Szansa dla Pogoni Szczecin. Kuluris, uderzenie, broni bramkarz. Znowu utrzymuje on nas w grze. Wspaniała interwencja. Napiera Pogoń jak na razie tutaj przeważa. My bez celnego strzału. Teraz rzut rożny rozegrany na krótko i jeszcze jeden. Będzie powtórka rzutu rożnego. Czy rozegrałem to na krótko, czy znowu, czy wrzucą? Jest wrzutka, ale nie sprawia ona większego zagrożenia, chociaż teraz słabe wybicie, uderzenie, ale niecelne. Jeśli chciałbyś zobaczyć karierę innej drużyny z Polski, może być to na przykład drużyna z trzeciej ligi, to napisz, daj znać w komentarzu, kogo chciałbyś zobaczyć w następnej serii. Szansa uderzenie, ale niecelne. Nie sprawia to zagrożenia. Zaraz skończymy pierwszą połowę tego spotkania. Jak na razie remisujemy z Pogonią Szczecin 0-0, lecz to Pogoń tutaj stawia warunki i przeważa w tym spotkaniu. I kończymy pierwszą połowę. Remis 0-0. I zaczynamy drugą część tego spotkania. Wznawia Pogoń od środka. Teraz szansa dla Pogoni. Kuluris. Trzymuje się przy piłce do Reiniera. Smoliński. Kuluris. Kuluris. I ciągle się trzymuje przy piłce. Smoliński. Na spokojnie rozgrywa Grosicki. Schodzi do środka z piłką. Mija jednego z naszych zawodników. Kuluris, Grosicki i niestety tracimy bramkę. Przegrywamy z Pogonią Szczecin w 1/8 Pucharzu Polski. Przeważała Pogoń, no i udowadnia ich przewagę, przez co przegrywamy. Ładne rozegranie i wykończenie, nie dające szans na interwencję naszemu bramkarzowi. Wznawiamy od środka, musimy poprawić coś tutaj w grze, bo to nie wygląda dobrze, jeśli chcemy zameldować się w ćwierćfinale. Sitek ładnie do środka, do Zawadzkiego, czy coś z tego będzie? Zawadzki ładnie uwolnił się, gra do Bednarskiego, Bednarski schodzi do środka z piłką, Czajkowski, uderzenie, blokuje je zawodnik z Pogoni, jeszcze Bednarski, uderzenie, broni bramkarz Kuluris, Kuluris mija jednego z naszych zawodników, idzie sam na sam i niestety przegrywamy już 2-0 z Pogonią Szczecin. Przez co raczej już pogrzebane. Niestety już chyba nie mamy szans na awans do następnej rundy. Musielibyśmy strzelić dwie bramki, co graniczy z cudem.
Jeśli oglądasz tą serię, to daj znać, który według Ciebie zawodnik jak na razie wygląda najlepiej w naszej drużynie. A jeśli masz jakieś sugestie, kogo możemy sprowadzić, to napisz w komentarzu. Ja przeczytam wszystkie sugestie i wybiorę zawodników, których możemy sprowadzić. Jeszcze rzut rożny dla Pogoni Szczecin, 86. minuta. Wrzutka. Wybijamy, ale niedobrze. Przyborek jeszcze. Utrzymuje się przy piłce. Zagranie na narożnik. Grosicki do Przyborka. Szansa dla Pogoni, ale odbieramy piłkę. Ronberg jeszcze może. Tutaj spróbujemy przynajmniej bramkę kontaktową strzelić. Ale nie. Chociaż Zawadzki na skrzydle wycofuje. Zamiast iść do przodu, to my wycofujemy piłkę, przez co sędzia kończy to spotkanie i odpadamy w 1/8 Pucharu Polski z Pogonią Szczecin. Myślę, że to by było na tyle w trzecim odcinku z tej serii. Jak na razie mamy 13. miejsce po 15 spotkaniach w Betclic pierwszej lidze. W następnym odcinku postaramy się awansować do top 10, no i ulepszyć nasz skład, bo na razie nie wygląda to najlepiej, jeśli chodzi o pierwszą ligę. Więc co? To na tyle, widzimy się jutro. Siema!